Przyjechaliśmy do miejscowości Side i jest tutaj naprawdę ciasno, tak powiem. Zobaczcie. Oczywiście tutaj możecie sobie zrobić zdjęcie na wielbłądzie, które już czuć z daleka. Każde zdjęcie, każde, nie wiem, dotknięcie, czy też spojrzenie jest liczone, to trzeba na takie rzeczy uważać. I trzeba też uważać na to, że możecie być na każdym kroku naciągnięci na cokolwiek.
Z 1927 jest pamiętam.
Oczywiście my jak takie osiołki leziemy ulicą, nie? A tutaj jest deptak, czy też chodnik.
Promenada.
<laughs> Promenada, nie? Ale oczywiście żule z Polski idą środkiem ulicy, o. Idą i tak się zastanawiam, dlaczego tutaj te samochody przyjeżdżają co jakiś czas, a my tak sobie chodzimy środkiem <laughs> ulicy. Jedna uwaga na temat tego typu budowli. Zobaczcie, o tą budowlę tutaj ktoś dba. To jest teren muzeum, dlatego widzimy tutaj konstrukcje metalowe, które podtrzymują górną część tej budowli, ale poza muzeum jest mnóstwo tego typu obiektów, ścian, o które nikt nie dba i tak naprawdę to stoi, kruszeje, sypie się i szczerze mówiąc, no to moim zdaniem takie coś zagraża bezpieczeństwu, więc ktoś powinien zadbać o to albo zwyczajnie to zrównać z ziemią. Dobra, wyszliśmy z tej części nieszczęsnych zabytków, przeważnie, szczególnie dla mnie. Idziemy całkiem fajnym, urokliwym miasteczkiem. Zobaczcie, mnóstwo, mnóstwo sklepów, mnóstwo słodyczy, ciekawe rzeczy. Halo? Biżuteria. Generalnie tak jak wszędzie, ale zobaczcie na samo miasteczko. Bardzo ładnie to wygląda. Z palmą na samym środku, na samym końcu tego deptaka, czy też uliczki. I z tyłu w oddali morze. No z tej strony już nie jest tak ładnie. Ale ogólnie tutaj jest klimat. Jest klimatycznie. Możecie sobie kupić dywan. A co najważniejsze w Turcji, zobaczcie, ze względu na to, że jest mnóstwo niebezdomnych zwierząt, ludzie tutaj dorzucają, tu akurat jest syf. To jest syf. Brudna woda, jakieś tam bułki. No ale to jest takie dokarmianie jakby tych zwierząt bezdomnych. Taka jedna uwaga na temat wszystkich tych sklepów, gdzie znajdziecie jakiego rodzaju podróbki. Tutaj nigdzie nie zobaczycie ceny. Absolutnie żadnej ceny. To wszystko to jest cena, jest po prostu uzależniona od klienta. Jeżeli widzą, że klient ma hajs, no to trzeba klienta policzyć. Nigdzie, no po prostu nigdzie. Nieważne, czy to jest biżuteria, tak jak tutaj, czy to jest sklep z obuwiem, tak jak tutaj. Nigdzie nie ma cen. Doszliśmy prawie do końca tego deptaku. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Naprawdę urokliwie. Deptak, jachty, żandarmeria przed nami.
No, ładna miejscówka. Tak jak powiedziałem wcześniej, my nie wstydzimy się dobrych przykładów, czyli nie wstydzimy się turystyki. Chodzimy tam, gdzie są ludzie. Ludzie nas nie gryzą, my się ludzi nie boimy. I jest naprawdę git. Zobaczcie, doszliśmy do mola, tutaj ludzie też łowią ryby.
A na rybkach byłeś?
Jest piękny, tak jest, jest piękny widok naokoło. Naprawdę jest cudowny widok. Nie wiem, czy widać dobrze te góry z tyłu, ale naprawdę jest coś pięknego. Znacznie lepiej to wszystko wygląda niż przed chwilą, gdy byliśmy oglądać tą stertę kamieni. Ale na co chciałem zwrócić uwagę, zobaczcie, pomimo tego, że jest to turystyczne miejsce, to ludzie przychodzą, ale zobaczcie, jaki to jest syf. Fajki, plastiki, worki czarne, reklamówki, butelki, fajki, opakowania po kubkach na kawę, kubki, jakiś ogryzek, następna plastikowa butelka, pomijając jeszcze wszystkie steropiany, paczka po fajkach. Zobaczcie, tutaj to miejsce przed nami tak samo. Mnóstwo śmieci. Jakieś papiery, jakieś szmaty, jakieś, no cokolwiek, nie? Wszędzie coś leży. To wszystko sprzątane jest tylko z miejsc, w których chodzi więcej osób, tak jak tam, na deptaku, po którym zaraz będziemy szli. Tam jest czysto, tam jest ładnie. Jakbyście zainteresowani lokalną knajpą tutaj nad morzem, to zobaczcie, jest karma. I sprawdzamy, co mają tutaj w karmie ciekawego do jedzenia. Mam tak, zupy za 8 funtów, bądź też 9,50 euro. Startery od 5 do 19 funtów.
Cheeseboard 24.
Cheeseboard na 24, tak. Następnie mamy sałatki za 16, Caesara za 12, green salad avocado, owoce morza, seafood, daily seafood, to macie tak, patrzcie. Red snapper za, to jest czerwony karmazyn, tak?
Jakoś
To jest 78 funtów za kilogram.
kilogram.
Macie następnie main course'y, możecie sobie zrobić tak, burger za 21 funtów, assorted, o, macie tutaj na dwie osoby grillowane mięso plater za 86 funtów albo 95 euro, jak wolicie. Filet steak, czyli z polędwicy, 26 funtów. Chcecie zjeść pastę a la Siciliana, 17 funtów. No ale co się dziwić, w takich miejscach to wiadomo, zawsze będzie drogo. Nad morzem w Polsce też wszystko swoje kosztuje. Dobra, lecimy dalej. O, jest lornetka, na pewno za hrywny trzeba wrzucić. Ja, trzeba wrzucić hrywna, nie? Macie wybór albo euro, albo tureckie liry, tylko że to nie ma nic wspólnego, bo to jest jedna turecka lira, tak, a to jest 1 euro, czyli robienie ludzi w ciula tak naprawdę, nie?
Zobaczcie, ciekawostka. Idziemy, idziemy i nagle kamienie pod nami. I takie przejście z szyb. O, ta jest pęknięta albo tak wygląda. I to ciągnie się naprawdę całkiem daleko. Zobaczcie tutaj również. Tu są jakieś fundamenty starych ruin, starej budowli. No całkiem spoko to wygląda. No. Zobaczcie. Takie troszeczkę dziwne wrażenie, uczucie, jak się idzie pod tym, nie? I tak patrzysz w dół. I aż do góry, do czegoś mieszkania. No naprawdę ktoś miał pomysł. Pokazać to w taki sposób. No. Kurde, naprawdę robi wrażenie. To następny bar. Tak naprawdę bar przy barze, knajpa na knajpie. Oczywiście teraz mijałem tą knajpę i tam jest menu. I te menu zaraz na pierwszych stronach jest tylko po rosyjsku. Kolejna część ładnego miasta Side. To jest ta starsza część, my idziemy do tej nowszej. Idziemy sprawdzić dokładnie tam, nie wiem, czy to widać na kamerze, tam jest meczet. O, tutaj mamy, zobaczcie, kontynuację tych ruin. Tylko dziwnie wyglądają te popękane. Nie wiadomo, czy to jest rzeczywiście popękane, czy też celowo. Dzień dobry. Very nice, yeah?
I show you what we have, please.
I'll be back, I'll be back. We need to go on this way and we will be back, definitely, alright? I to jest właśnie to, o czym ja mówiłem, że idziecie i każdy chce was zaczepić, każdy chce was wciągnąć do swojego sklepu i oczywiście już się typowi nie podobało, już jaką miał minę, bo widział, że na pewno tędy nie pójdziemy. Ja mu powiedziałem, że będziemy tędy szli z powrotem. Dobra, lecimy dalej. Tu macie następną knajpę, tu już są bardziej przyzwoite ceny. Zobaczcie, macie tak. Steak jeden za 20 euro, za 19, spaghetti po 9, makarony, tak, po 9 euro, po 6, napolitana po 8. Tutaj znowu steki za 10, Mexican chicken za 12, chicken in mushroom za 12. Tutaj ze zwoka macie po 19, po 12, po 19, kebab 19. Tu macie pizzę, różne children menu, pizza, spaghetti, pancakesy, ryby macie. No, thank you, I'm alright. Następne macie znowu pizzę po 11, 10, 10, 10, 11, 10, 10, 11, 17. I fast foody macie bacon i egg, bułka za 10, czy też burger. Podejrzewam, że bacon egg burger to będzie. I normalny hamburger za 7 funtów. Czyli tu już jest, że tak powiem, jest przyzwoicie, jest przystępnie. Ale tamta to naprawdę była gruba, gruba restauracja. Chodzimy z Przemkiem i szukamy, szukamy. Też oglądamy, gdzie kto oferuje jaki masaż.
Generalnie chcą, tak jak mówiłem wcześniej, naciągać na te masaże. U nas w hotelu masaż całego ciała, tak zwany masaż klasyczny za 74 to było? Przemek? Czy 89 euro. A tutaj tak, pierwszy Marian <laughs> chciał 30, tak? Dobrze mówię? Chyba 30, następny 20. No to nagle się okazuje, że jest, co idziemy dalej, no to jest taniej. Ale już tutaj chodząc, to powiem wam, że mijamy sklepy, które mają już tańszą ofertę. Już te ceny są bardziej przystępne niż u nas wokół hotelu, co jest raczej logiczne. Chociaż z drugiej strony to jest też miasto takie, miejsce bardzo turystyczne. Przy plaży to powinno być teoretycznie drożej, no ale jednak jest taniej, bo jest większa konkurencja, a jutro na bazarze będzie jeszcze taniej, bo jest tam mega konkurencja, więc mam nadzieję, że jutro zrobimy konkretne zakupy, też nagramy osobny odcinek, pokazując wszystko, co ile kosztuje, gdzie jest, jak wygląda i jak tam trafić. Zobaczcie, tu mamy gruszki na wierzbie, <laughs> grejpfruty podobno i ten. No i fajnie wyglądają. Takie większe jakby jabłka. Ale co ciekawe, o cytryny, jakby ktoś nie widział wcześniej cytryn na drzewie. No tak śmiesznie to wygląda, nie? No, to jest generalnie fajnie. Przemek mówi, że widział kiedyś, ale ja mu nie wierzę. Bo na pewno nie widział. W telewizji. Kiedyś był na urlopie w Syrii, no to tam może widział. No. A co najważniejsze, następny Marian przyszedł do nas i oferował masaż, to więc na razie już mamy 3 ulotki. Jak dojdziemy do chaty, to czy też do hotelu, to będę miał cały plecak makulatury. <laughs> Będziemy siedzieć, przebierać i jak zwykle niczego nie wybierzemy. No. Tutaj w ogóle to są tak, zobaczcie, w centrum, prawie w centrum miasta, z tym hotelem, a tu jest nowo powstały, dopiero budowany hotel. Bardzo fajne miejsce, ładnie to wygląda. Z drugiej strony tak samo, ale niestety te hotele mają bardzo ograniczone miejsce i po drugiej stronie jest bardzo mało miejsca na basen, który jest wokół którego jest troszeczkę trawy, trochę zieleni i oprócz tego zaraz jest płot i nic więcej. I każdy z tych hoteli trzeba dojść jakieś 300, powiedzmy, czy tam 400 metrów dalej. Będzie tak 300 metrów, Przemek, do plaży? No, z 300 metrów do plaży. Tam każdy z tych hoteli ma swoją plażę, która też nie jest zbyt atrakcyjna. Słuchajcie, jeżeli idziecie taką ulicą... Okay, thank you. Ja, a. Idziecie taką ulicą, patrzycie, a tutaj rosną mandarynki. O, i można sobie ten wziąć, ale Przemek stwierdził, że są kwaśne, tak Przemek? Kwaśne?
Ale lokalna powieść, nie mamy zjeść.
O, tu coś jeszcze jest. Pani nam tutaj coś pokazuje. A, alright.
No orange.
No. No orange.
No, turunç.
No. Turunc.
Turunç.
Turunc.
No sweet.
Okay, so. Okay.
Okay. <laughs>
Alright, thank you.
You're welcome. Şunları yiyin.
Pani nam pokazała, że można zjeść inny owoc, a to nie jest mandarynka, tylko coś innego i to nie jest słodkie, to jest kwaśne, tak mówisz, Przemek? Kwaśne. Okej, no to to zostawimy. Kurde, ja bym spróbował, powiem ci.
Spróbuj.
Dwie zostawię tu. No co mam zrobić?
Taka fajna pestka.
No, takie są te. Okej, thank you. Pani nam pokazuje, co można jeszcze tutaj zjeść z ulicy, jak bezdomni, czyli dzisiaj jest taki przewodnik dla osób, które, tak mówiłem, które brzydzą się turystyką, chodzą, jedzą z ulicy i taka pestka w środku, tak? Jedzą z ulicy, mieszkają w piwnicy i są, powiedzmy, zadowoleni. O, tu mamy więcej tych owoców. Nawet nie wiem, jak się ten owoc nazywa tak naprawdę. Tak więc, jak to mówią na ładnie odbieranych kanałach YouTube, mówią, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, dajcie znać w komentarzach, jaki to jest owoc. O. A więc dajcie nam znać w komentarzach, bo tutaj Przemek już jest pijany dzisiaj. Prawie.
Prawie nie wytrzeźwiał.
No to jest takie kwaśne. Taka śliwka. Ale okej. Zgubiliśmy się. Słuchajcie, nie mamy karty SIM w telefonie. Przemek nie ma karty SIM w telefonie. I tak naprawdę jesteśmy w głębokiej D, bo nie wiemy, gdzie mamy iść. Słuchajcie, sprawa jest taka, że teraz w tym momencie vlogi typu Cash Vloga i tak dalej byliby z nas dumni, ponieważ wyszliśmy z lokalizacji turystycznej, jesteśmy tak naprawdę w takim miejscu, w którym nie ma turystów, czyli te kanały byłyby z nas dumne, ale my, jak to cytując Stanisława Anioła, my nie wstydzimy się dobrych wzorców, prawda, Przemek? I <laughs> my tak naprawdę normalnie idziemy w miejsce turystyczne, bo tam się najlepiej czujemy, tak jak większość ludzi. Jeszcze takie szybkie wejście w temacie miasta. Generalnie takie miasto typu Kołobrzeg, tak mi się to kojarzy. Jest morze, jest plaża, są hotele, są sklepiki, <laughs> jest wszystko dla turystów. No i też mamy tą część typowo, bym powiedział, mieszkalną, typowo mieszkalną, a tu jest coś, o czym wspominałem wcześniej, czyli nowoczesne budynki i mamy właśnie pozostałości po starożytności. O, zobaczcie. I to tak stoi, stoi to i niszczeje. I tak naprawdę się sypie, kamienie leżą wokół i tym się nikt nie zajmuje. A jakby to było ogrodzone w formie muzeum, to już by coś z tym robili. I tak to wygląda. Dobra, lecimy na drugą stronę, bo jest zielone. Tu, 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 tu. A tutaj nie czekają na to, jak się zmieni, to oni po prostu jadą. A w ogóle to chcieliśmy wam pokazać, jak wyglądają krawężniki tutaj przy drogach. Zobaczcie, jakie one są wysokie. To jest jakieś 20 ponad centymetrów, ja bym powiedział, nie Przemek? Ponad 20 centymetrów bez kitu. A, jest McDonald's, jakby ktoś był głodny. Jest Burger King tam. I jest następny taki, powiedzmy tam bazar. I nawet jak jest zielone, to samochody i tak nadal jadą, jeżeli nikogo nie ma na przejściu. Tak więc <laughs> na to musicie uważać. Jeżeli jest zielone, to szybko na tip-top, na drugą stronę i tyle.
14.
14 sekund. Zostało nam 11.
11.